Że można użyć na przykład takiego oto pojemnika, który zrobiłem. Okej, minęły cztery godziny. Czajcie to? Minęły cztery godziny od rozpalenia takiego małego pojemnika. Ile kosztuje w takim wypadku, w tym najlepszym rozwiązaniu, jeden wkład? Jeden wkład kosztuje cztery złote z małym haczykiem. Cześć, w tym odcinku chcę przeprowadzić eksperyment, który gdzieś tam widziałem w internecie i chcę zobaczyć, jak on będzie wyglądał w moich warunkach, w moim domku i z tym piecykiem, który ja tutaj posiadam. W zależności od rezultatów tego eksperymentu będę mógł podzielić się dalej tą wiedzą, tym doświadczeniem dla osób, które żyją w podobnych warunkach, też mieszkają w lesie, w drewnianym domku i mają po prostu zwykłą kózkę. Mam wielu znajomych, co są właśnie na tym etapie rozwoju i też zmagają się z tą niewygodą, jaką są zimne poranki, bo tutaj chodzi właśnie o te zimne poranki. Moją ideą jest to, czy da się w jakiś sposób przedłużyć ten czas od momentu wypalenia się wszystkiego w piecu, co powoduje to, że ten cały tutaj system zaczyna się po prostu studzić, co powoduje to, akurat w moim przypadku, że rano jest tam, jak jest zimno, to jest siedem stopni rano, potrafi dojść do czterech stopni, więc to jest dosyć niekomfortowe. Do tego celu będę testował różnego rodzaju paliwa stałe, jak na przykład pelet, jak na przykład drewno i mam też trochę węgla. Z węglem to jest taki ekstra eksperyment, bo rozmawiałem z Marcinem z Dobrego Projektu, no i gdzieś tam z rozmowy wynikło, że a może dodać do tego eksperymentu węgiel i zobaczyć, czy to pomoże wydłużyć ten czas studzenia się tego, tej kozy. Nie chodzi mi tutaj o to, aby zwiększać temperaturę tutaj, aby rozgrzewać to pomieszczenie. Chodzi mi bardziej o utrzymanie tej temperatury, aby w jakiś sposób, no tak jak mówiłem, wydłużyć ten czas. Tak jak wiadomo, nikt generalnie nie pali peletem w takim zwykłym piecyku. Są od tego specjalne piece, ale one potrzebują e, czego? Potrzebują prądu. A w takich offgridowych warunkach z prądem to jest jak na lekarstwo, no i trzeba szukać jakichś innych rozwiązań. Więc znalazłem w internecie opcję, że można użyć na przykład takiego oto pojemnika, który zrobiłem. Jest to kawałek rury, chyba spalinowej od czegoś i zrobiłem taki koszyczek, który został nacięty kątówką.
e, który trzyma dwa i pół kilograma peletu. Więc odmierzyłem dwa i pół kilograma peletu, odmierzyłem dwa i pół kilograma drewna i chcę sprawdzić, która z tych opcji pali się dłużej. Zanim przejdę do tego eksperymentu, to od razu taki life hack dla tych, co nie wiedzą, a mają kominek. Nie potrzeba, to też słyszałem z internetu i to się sprawdza, nie potrzeba żadnej chemii, żeby wyczyścić taką szybkę. Ja wyczyszczę tą szybkę, żeby, żeby można było widzieć, jak przechodzi ten cały proces. Co potrzeba? Potrzeba trochę papieru, bądź jakąś szmatkę generalnie. Potrzebna jest woda. Moczymy. I potrzebny jest popiół. I wystarczy po prostu pojeździć tutaj po tej szybce i to się pięknie po prostu czyści. Nie potrzeba wydawać pieniążków na jakieś specjalne, wiecie, specjalną chemię kominkową do czyszczenia tutaj szkła. I szybka jest czysta. Eksperyment zacznę od drewna. Mam ułożony sztapelek, więc wsadzę to tutaj do środka. Czekaj, wyciągam jeszcze ten tutaj syf, który zrobiłem. O. Wsadzę to na razie tutaj. Następnie zrobię to samo z peletem i zobaczę, jaki czas spalania mają te dwie opcje. Do rozpalania użyję po dwie sztuki takiego oto, takiej oto rozpałki. I zobaczymy, czy to się normalnie zajmie i będzie się palić, czy trzeba nad tym jeszcze jakoś inaczej e, czuwać. Z tego co widzę, dwa i pół kilograma drewna to jest w sumie załadowane pod korek i no nie zmieści mi się tutaj więcej, więc no jest to taki ciekawy test pokazujący w sumie maks tego kominka. Ok, czas to odpalić. Mam tutaj stoper. Podpalam to butlą z gazem, takim palniczkiem i zobaczymy po prostu, jak długo wytrzyma to tutaj. Ok, podpalone. Czas start. A temperatura, z jaką rozpoczyna się tutaj eksperyment, to jest szesnaście przecinek dziewięć stopnia. No, minęło pół godziny od momentu rozpalenia i to, co ja tutaj zauważyłem, to to, że już tutaj ostatnie piętro, czyli ten cały dół, zaczął się palić. Hmm, no ciekawe, ciekawe bardzo. Pół godziny palenia. Ok, czas stop. Minęło półtora godziny, dokładnie godzina i trzydzieści cztery minuty. Stop. W środku się wszystko wypaliło, tak że mogę wsadzić rękę i mnie tutaj to nie parzy. Pokażę to bliżej. Proszę bardzo, wszystko się tutaj wypaliło. Tak, że jak wkładam rękę, to tutaj już jest tak delikatnie ciepło. Teraz odczekam chwilę. Wyczyszczę tutaj te palenisko. Niech się troszeczkę to wystudzi. A następnie wsadzę tutaj dwa i pół kilograma peletu i zobaczymy, jaki czas będzie spalania tego całego tutaj bukłaka.
A jeszcze powiem o temperaturze. Podniosła się o jakieś troszeczkę ponad trzy stopnie. Mamy teraz dziewiętnaście przecinek dziewięć.
Tak to się prezentuje w palenisku. Są tutaj dwie kosteczki, tak jak było w poprzednim eksperymencie rozpałki. To teraz podpalamy. O! I czas start.
Temperatura rozpoczynająca drugi eksperyment to jest dziewiętnaście przecinek osiem stopnia. Jako ciekawostka to jeszcze dodam, że ta rozpałka, której używam, jej czas palenia to jest między osiem a dziesięć minut. Więc tyle jest czasu, aby właśnie ten pelet, czy to drewno, czy cokolwiek się wsadzi, miało czas, żeby się po prostu rozpalić. dziesięć sztuk za pięć złotych.
Bardzo ciekawe. Minęło pół godziny od momentu zapalenia, no i tak to wygląda. Widać, że właśnie górna warstwa już się ten płomień ustabilizował. Jeszcze to się chce tam chyba rozbujać. No ciekawe, ciekawe bardzo, jak to pójdzie dalej.
Minęła godzina od czasu rozpalenia i można zauważyć, że ogień już ładnie się pali tutaj po obrysie całego tutaj tego pudełeczka. Płomień jest stabilny. No i widać, że już tam z centymetr się wypalił. No to powiem Wam, wygląda obiecująco.
Minął czas poprzedniego palenia, palenia drewna od góry. Mamy już godzinę trzydzieści siedem. A tutaj jeszcze, jak widać, bardzo ładnie się pali. Widać po, po obrębie, po obrysie tego tutaj naczynia, że gdzieś spaliła się połowa, a może jedna trzecia, ale eksperyment dalej trwa. Ciekawe, jak długo to potrwa. Na tym etapie, korzystając z momentu, chciałbym Cię poprosić, jeżeli wspierasz to, co robię, wydaje Ci się to sensowne, zostaw lajka i jakiś może taktyczny komentarz. Będzie mi niezmiernie miło, a jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to Cię gorąco zachęcam. Kontynuujmy.
Minęły już ponad dwie godziny.
I widać, że płomień zniknął. O, tak. Ale widać tutaj na dole żar, żar. Sprawdźmy, jeżeli otworzę to i wsadzę tutaj rękę, czy jest gorąco. Wow. O, no. Jeszcze tutaj spoko ciepło daje. O, tutaj widać z góry, że jeszcze jest coś w stylu węgla, że to się jeszcze tam dopala, ale już widać, że to już będzie końcóweczka. No nie wiem, jeszcze może z pół godziny to się będzie tak żarzyć, ale naprawdę jak wkładam rękę do środka, wow, to jest taka mega temperatura, więc jeszcze to działa, jeszcze to utrzymuje ciepło. Ok, minęły dwie godziny i trzydzieści osiem minut od rozpoczęcia tutaj tego rozpalania. No i generalnie to wygląda tak, że no jest tutaj jeszcze żar, jest jeszcze sporo tego żaru. To naczynie jest gorące. Tak, jeszcze, jeszcze ciepełko sobie idzie. No ale mógłbym powiedzieć, że to już jest jakby koniec. Już aż takich temperatur tutaj nie ma, chociaż jest jeszcze ciepło. Jakbym tak przytrzymał rękę, to by o, mnie parzyło. Nie wiem, czy to w ogóle mm, cokolwiek robi. Więc dodałbym tutaj jeszcze z jakieś tam dziesięć może czy piętnaście minut na wypalenie, no ale mamy taki czas, ok? Zatrzymujemy dwie godziny i czterdzieści minut.
Do tej pory eksperyment nam pokazał co? Że palenie drewnem, paleniem od góry dwa i pół kilograma wyszło nam godzina trzydzieści cztery. Palenie tej samej ilości peletu wyszło nam prawie trzy godziny. No to załóżmy, że ten pelet pali się dwa razy dłużej. Co nam mówi? Że chcąc wydłużyć czas palenia, utrzymywania ciepła, pelet sprawuje się o wiele lepiej. Teraz za chwilę, w sumie dopiero jutro, ale to będzie teraz, e, sprawdzę ten eksperyment związany z węglem, że dodam półtora kilograma węgla i kilogram peletu i zobaczę, jak długo to będzie się spalać. Jestem bardzo ciekaw. Ale jak do tej pory jestem zaskoczony, że jednak to działa. I temperatura spalania drewna była, mi się wydaje, wyższa, co spowodowało, że temperatura pomieszczenia się podniosła, a temperatura peletu była taka, no, równomierna to nazwijmy, że temperatura pomieszczenia się nie zwiększyła. Czyli dla mnie na noc, żeby uniknąć zimnych poranków, jest to na plus.
No dobra, czas przygotować ostatni eksperyment. Mamy tutaj wagę, pyk. Mamy ten pojemnik, położę go tutaj.
Taruję. O. I teraz wrzucę półtora kilograma węgla na spód. Dobra, mamy tysiąc pięćset. Teraz, e, teraz wrzucamy kilogram peletu. O, mam go tutaj we worku. Tak to nam to wygląda.
No dobra, i tak przygotowany pojemnik. Teraz włożę tutaj do środka.
Och, właśnie ciasno, fajnie wchodzi. No i rozpalam teraz to wszystko tutaj. Pyk, ładnie. I co? I zaczynamy eksperyment. Minęło pół godziny od rozpalenia, no i widać płomień jeszcze jest. Ale no to wygląda troszeczkę inaczej niż z samym peletem. Jestem ciekaw, czy ten węgiel się zajmie, czy się rozżarzy. Minęła godzina od czasu rozpalenia i widać płomień zgasł. Chyba się wszystko wypalił ten cały pelet. Jestem ciekaw właśnie, wsadzę tam rękę. A, jest temperatura, jest mocno, widać, że się dymi. Nie mam czym tego tutaj sprawdzić generalnie, jak to tu tutaj wygląda. No zobaczmy, czy damy radę. No jakoś się to tutaj mega mocno kopci. No i nie wiem, nie wiem, czy się ten, to wszystko zajęło, ale to zostawię jeszcze na jakiś czas i zobaczę za pół godziny. Ale nie wygląda to zbyt obiecująco, chociaż może tutaj na dole widać, że jest żar, że tego żaru jest dosyć sporo. Nie wiem, to chyba jakiś cud czy coś, bo po godzinie i szesnastu minutach powrócił ogień. Wszystko na nowo zaczęło się palić, nie? To jest yy, wow, wow. Lecimy dalej. Myślałem, że to się będzie cały czas kopcić tylko i wyłącznie, a tu właśnie taka akcja się wydarzyła. No niesamowite, no. Minęły już dwie godziny od rozpoczęcia eksperymentu i co tutaj mamy? No, jestem, jestem pełen nadziei. To wygląda tak, że jest to tutaj wszystko ładnie rozżarzone. I została w sumie godzina, żeby pobić ten rekord. Oczywiście temperatura jest tutaj niesamowicie wysoka. Daje to radę, więc e, tak jak myślałem, że to nie ma nadziei, to nadzieja powraca. Zobaczymy to za godzinę. Minęły trzy godziny i sześć minut. Wow! Mamy potencjalnego zwycięzcę. Już po prostu się to powydarzało. Otworzę teraz i zobaczmy, co tutaj wygląda w środku. E, mamy ten pojemniczek i tutaj się to wszystko jeszcze ładnie żarzy. No, temperaturka. No jest, jest to niesamowite. No pewnie dla niektórych z Was to było oczywiste, ale ja Dzięki temu doświadczeniu, dzięki temu eksperymentowi już teraz wiem, jak to wygląda. Zobaczymy, ile to jeszcze czasu nam, ile czasu nam jeszcze tutaj to wyjdzie. trzy siedem minut. Ja tak liczę, że to jeszcze z pół godziny będzie się leciutko tutaj żarzyć, nie? Więc no, jestem, kurde, pełen podziwu. Okej, minęły cztery godziny. Czajcie to? Minęły cztery godziny od rozpalenia takiego małego pojemnika, w którym był pelet i był węgiel. W środku jeszcze jest rozżarzone to wszystko, to jest jeszcze gorące. Jeszcze jak przykładam tutaj, to po prostu czuję, jak temperatura dudni. Ale na tą chwilę zakończę ten eksperyment, bo to już jest po prostu zwycięzca. Tutaj zostało może jeszcze, no, no nie wiem, no nie wiem, no strzelam piętnaście minut, pół godziny, ale to po prostu przybiło ten ostatni wynik, co nam daje po prostu pewne wnioski. Czas na podsumowanie. <laughs> Będę głosił tą nowinę do wszystkich, do wszystkich znajomych. Cieszę się, że mogłem to zrobić i też wy o tym wiecie, jeżeli ktoś nie wiedział. Podsumowując, najlepszym rozwiązaniem jest kombinacja węgla i peletu. Okazuje się, że w kominku zwykłym jest możliwość palenia peletem. Wystarczy do tego odpowiedni pojemnik i żeby był dopływ powietrza. Początek eksperymentu, samo drewno dwa i pół kilograma. Dało nam to półtora godziny spalania czasu. Palenie samym peletem dwa i pół kilograma dało nam około trzech godzin, co nam zwiększyło to dwukrotnie czas spalania. I na końcu mamy węgiel i pelet w proporcji półtora kilograma węgla i kilogram peletu, co dało nam przeszło cztery godziny palenia. No to jeszcze się tam dopala, ale no to już wiecie, to już jest taka w sumie końcóweczka, ale udowodniło to, że to się po prostu spisuje, że to chyba ma jakiś sens. Żeby właśnie te zimne poranki, żeby te ostatnie podłożenie rozciągnęło się w czasie, żeby to się długo paliło, co nie? Żeby nam też nie podnosiło tej temperatury tak bardzo, że wiecie, jak ja tutaj mam na antresolę, gdzie śpię, żeby to po prostu ta temperatura nie szła do góry, żeby ten komfort, tak? Ten komfort spania, żeby był. Więc yy, tak to wygląda. Co do kosztów. Worek peletu piętnastokilowy kosztował mnie dwadzieścia złotych. dwanaście i pół kilograma węgla kosztował mnie dwadzieścia złotych. Do tego pięć złotych rozpałka, tak? Tam było chyba dziesięć sztuk, czyli wychodziło tam
Jakaś kwota. I ile kosztuje w takim wypadku, w tym najlepszym rozwiązaniu, jeden wkład? Jeden wkład kosztuje cztery złote z małym haczykiem. Myśląc w kategoriach całego miesiąca, jakby trzech miesięcy, całego takiego okresu zimowego, żeby sobie taki wieczorny wkład wrzucić, wychodzi to w granicach czterystu złotych. Nie liczę kosztów ogrzewania w ciągu całego dnia, tylko takim pod, podrzucaniu czegoś na wieczór, na koniec. No jestem bardzo zaskoczony, mm, bardzo dobry wynik. No. Teraz będę to testował po prostu na sobie w kategoriach takich, że zrobię taki wkład przed pójściem spać i zobaczę, jaka rano będzie temperatura, bo jeszcze na zewnątrz są e, temperatury na minusie, więc będę miał tutaj jeszcze orna, ornagole, będę miał to doświadczenie, nie? No. Więc i to będzie short. To będzie w shortach, więc zrobię takie sobie podsumowanie tego, żeby można było to zobaczyć, nie? To dziękuję bardzo. To byłoby tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był edukujący, że przyniósł tą jakąś wiedzę i zaspokoiło tą ciekawość, którą ja miałem. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!